Widziałem człowieka niezwykłego. Świadectwa więźniów Auschwitz o świętym Maksymilianie. W tym roku przypada 80. rocznica męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana. Świadek Władysław Tondos, numer obozowy 188 71. Ojca Maksymiliana Kolbego znam tylko z opowiadań kolegów w Oświęcimiu. Niestety, na apelu tem, kiedy ojciec Kolbe zgłosił się na śmierć głodową zamiast wybranego młodego człowieka, nie byłem. Wiem tylko tyle, że czyn ojca Kolbego był komentowany między więźniami jako bohaterstwo Polaka przeciwko barbarzyństwu niemieckiemu. W warunkach obozowych można się było łatwo załamać. Widziałem wielu więźniów, którzy celowo szli na druty kolczaste, aby natychmiast zginąć od kul posterunków. W wypadku ojca Kolbego był to wielki czyn bohaterski, przemyślany, gdyż nie chodziło o śmierć natychmiastową. W orzeczeniu komendanta obozu wyraźnie było zaznaczone, że tu chodzi o śmierć głodową, a więc nie pozbycie się życia w bardzo ciężkich warunkach obozowych, lecz o męczarnię.